Endriu i Tolu, mordo, ty na pewno znasz to. Chiński daje bity, puszczamy ten towar w miasto. siedem sześć dwieście, żyję, chcę widzieć las rąk. My normalne chłopaki, nie gwiazdy, bo gwiazdy gasną.
Hip-hopem zainteresowałem się e, jakoś w dziewięćdziesiątym szóstym, dziewięćdziesiątym siódmym roku, czyli bardzo dawno temu. Ludzie tyle nie żyją ponoć.
Nie potrafię, ziom, i nie chcę sztucznie szerzyć się, uśmiechać do tych fałszywych, którzy będą mnie po plecach klepać. Wczoraj kochali, jutro będą z błotem mieszać, bo nie idę z nimi w rządku, po ich myśli idzie nie tak.
Hip-hopem zainteresowałem się, jak miałem dziewięć dziesięć lat, jeszcze jako młody chłopak. Znaczy teraz też stary nie jestem, jak Tolu.
Już czterdziesta druga wiosna, a ja zgrywam te wokale w kabinie, czysty jak łza brat, muszę dbać o detale.
Słuchałem wtedy Pei, Karamby, w sumie od tego zaczynałem i pamiętam, jak uczyłem się ich tekstów gdzieś tam i sobie nawijałem.
W międzyczasie też e, próbowałem malować, tańczyć, e, czyli robić wszystko, co jest związane z e, kulturą hip-hop.
Rób hip-hop, jak jesteś dobry zawodnik, tańcz, nawijaj, wrzucaj kolor na mury. Wdzięczny jestem za to, co dostałem od tej kultury.
Swój pierwszy kawałek nagrałem, bo chciałem się sprawdzić i wyszło spoko. <laughs> Tak zostało i trwa to już prawie trzecią dekadę.
Zanim przyjdzie także po mnie w purpurze zegarmistrz światła, będę pisał te wersy, a każdy z nich tu blask ma, choć czasem łapie niemoc za wenę, dopada zaćma. Przeczekam, bo wiem, jak to robić, jak mi to grać ma.
Zawsze byłem gdzieś tam zamknięty w sobie i znalazłem po prostu na to sposób i wylałem to wszystko na kartkę i nagrałem. To, co mnie męczyło, to, o czym nie mogłem komuś powiedzieć.
Nigdy nie chciałem być jak on, pożal się Boże tata. Pytałem Boga, czy moja wina, że nie chcę do domu wracać. W głowie mam jedno zdjęcie, on wakacje zakopane. I jeden drobny szczegół, syna zapomniał zabrać na nie.
Współpracujemy z Endriu, z Hip Hop Druga Szansa. Świetny projekt dla młodzieży.
Jeździmy sobie po szkołach, po zakładach, po ośrodkach wychowawczych i próbujemy nastawiać młodzież do tego, żeby nie popełniali błędów.
Jedni się zatracili, nie chcę życia pod klatką. Chyba rozumiesz, mam za dużo do stracenia, nie chcę biletu w jedną stronę, od widzenia do widzenia.
Wiem, jak to jest, kiedy nie masz pomocy od y, różnych osób. Ta młodzież potrzebuje tego. Rozmowy z kimś albo żeby ktoś im pokazał właściwy tor.
Idę po swoje, czuję, że mam w sobie siłę, wiarę, motywację, szansę na te lepsze chwile. Siemano Staję za sterem, dla niektórych nic nie warty, dla innych jestem liderem.
Gdybym mógł spotkać młodszego siebie, to na pewno bym mu powiedział, żeby myślał o przyszłości, żeby patrzył, jakie mogą być konsekwencje jego działań. Bo ja o tym nie myślałem wcześniej. I później e, się płaciło za błędy.
Ile dałbyś, by czas cofnąć, by móc zatrzymać każdą decyzję pochopną? I ile szans zaprzepaściłeś, żeby marzeń dotknąć, traktując każdą dobrą radę jako nieistotną.
A gdybym miał dać radę młodszej wersji siebie, to dałbym taką radę, żeby nie palić fajek. Zdecydowanie.
Serce mi pęka, kiedy widzę te ulice, gdy człowiek przez głupotę sam przegrywa życie. Przestańmy milczeć, ziom, przestańmy milczeć, ziom, i mówmy o tym głośno, bo to jest jedyne wyjście stąd.
Najważniejsza dla mnie w życiu jest rodzina. Chcę być ojcem takiego, jakiego nigdy nie miałem. I tyle. No, chcę zrobić dla nich więcej niż mój stary dla mnie.
Teraz inne priorytety, inny świat, inne miejsce, córeczka, która skradła moje serce. Najwięcej chwil, tych, tych pięknych chwil przychodzi na spontanie, bo nie zaplanujesz ich, nie.
Hip-hop daje mi szczęście. Kiedy nagrywam, kiedy piszę, czuję się spełniony.
No jest, jest, jest ważną częścią mojego życia. I to jest nie tylko to, że mogę nagrywać numery, ale, ale cała, cała otoczka związana z tą kulturą mnie jara, jarała i jeszcze będzie długo jarać.
Gdyby nie rap, to bym zniknął dawno. Żyję pasją, to jest to, czego mi nie ukradną. To jest mój nauk, recepta na szczęście. Żyj tak, byś mógł powiedzieć, że w końcu jest pięknie.
Niech się śmieją za plecami, ty dalej swoje rób. Krok po kroku spełniaj każdy ze snów. Gdy coś siedzi na wątrobie, to głośno o tym mów. Fałszywi odejdą, życzliwi docenią trud.